Katarzyna Figura nadal bez rozwodu. Z piątkowej rozprawy wyszła zdenerwowana. Lara Gessler jest pogrążona w rozpaczy. W piątek dwudziestego siódmego sierpnia opublikowała na swoim profilu w mediach tragiczną wiadomość. Jej ojciec nie żyje. Dziś w nocy odszedł mój pierwszy, najlepszy przyjaciel. Moja najwyższa instancja we wszystkich dylematach. Mój spokój, miłość, dom. Kocham cię tak bardzo mocno. Do zobaczenia, tato, ujawniła W E wzruszającym wpisie. Lara Gessler opłakuje śmierć ojca, który odszedł w nocy z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego sierpnia. Piotr Gessler był drugim mężem Magdy Gessler, ale to właśnie z nim mieszkała po rozwodzie rodziców. Lara Gessler opłakuje zmarłego ojca. To napisali jej przyjaciele. Lara Gessler straciła ojca. Jej przyjaciele w mediach społecznościowych natychmiast pospieszyli ze słowami otuchy i wsparcia. Przytulam was bardzo mocno. Trzymajcie się, napisała Zofia Zborowska. Natomiast Agata Rubik dodała, trzymajcie się, tata będzie z wami zawsze. Z kolei a Joanna Koroniewska napisała, ogromne wyrazy współczucie. Przypomnijmy, że Piotr Gessler był drugim mężem Magdy Gessler. Para poznała się w latach osiemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku oboje przywitali na świecie swoją córeczkę, Larę. Jak podała Plejada, Lara Gessler po latach wyjawiła, że to głównie ojciec ją wychowywał. Gdy się rozstali, Lara Gessler miała dziewięć lat i zamieszkała właśnie z ojcem. Mój tata bardziej pełnił rolę osoby dbającej o domowe ognisko, więc nie odczuwałam dużego braku mamy. Bałam się, że będę musiała wskazywać, z kim chcę być, ale tak się nie stało. Tato był dla mnie naturalnym wyborem.
Mama przekierowała swoje życie w inną stronę. Przede wszystkim bardzo skupiła się na pracy, wspomniała w jednym z wywiadów. Nie tylko Lara Gessler opłakuje swojego ojca. Piotr Gessler odszedł w nocy z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego sierpnia. Swojego ojczyma pożegnał też w piątek Tadeusz Müller. Niestety odszedł mój ojczym, tata, cudowny facet. To dla mnie olbrzymia strata. W najważniejszym okresie życia zastępował mojego ojca, przy jego boku mieliśmy wspaniałe dzieciństwo z Larą. Wrażliwy, empatyczny i troskliwy człowiek, genialny cukiernik i restaurator. Wielbiciel kotów, Hiszpanii i Jamesa Bonda. Pozostawił wpatrzone w niego i kochające trzy kobiety, dla których to najtrudniejszy czas, z jakim przyszło się zmierzyć. Trzymajcie się, dziewczyny. Wyjaśnił W E wzruszającym wpisie w mediach społecznościowych.